Hej, witam wszystkich przeserdecznie w kolejnym odcinku wyzwania Księcia do Wzięcia. Powracamy po dosyć, może niedługiej, ale krótkiej przerwie. A przed wami sama Ewa Chodakowska. Jeżeli zastanawiacie się, what the hell, co tu się dzieje, Merka, zmieniasz reguły gry. Spokojnie, spokojnie, pani Ewa Chodakowska pojawiła się dzisiaj wy- wyłącznie na jeden odcinek specjalny, ponieważ jak wiecie, dzisiaj ma odbyć się konkurencja, w której jedna z dziewczyn wybierze się z Maxem na randkę. Na początku chciałam, by była to konkurencja związana z gotowaniem i tak się też nastawiałam. Miałam nawet przygotowaną panią Magdę Gessler, która miała być gościem specjalnym odcinka i się pojawić, ale w ostatniej chwili zmieniłam zdanie. Konkurencję z gotowaniem zostawimy sobie na następny raz, natomiast dzisiaj chciałabym wykonać coś zupełnie innego, coś związanego ze sportem. Wiem, dosyć dużo jest tych konkurencji sportowych, ale cóż zrobić. Myślę, że najłatwiej jest właśnie wykonywać te konkurencje sportowe. No i ściągnęłam z galerii panią Ewę Chodakowską, która mi się bardzo, ale to bardzo spodobała. Jej twórczynią czy twórcą jest, nie wiem, czy dobrze czytam twój nick, gdzieś tam pojawi się za momencik na ekranie, Thyria? Chyba Thyria, tak się czyta twój nick, <laughs> wybacz, ale genialnie wyszła ci ta simka, naprawdę. Nie wiem, czy kiedykolwiek będziesz miał okazję zobaczyć ten odcinek, ale naprawdę miodzio, cud, miód i orzeszki. No więc pani Ewa Chodakowska będzie dzisiaj um, pomagała, no może nie tyle pomagała, ale powiedzmy, że to ona będzie oceniała e, dzisiejsze eliminacje, czy też konkurs. E, a to, co dzisiaj dziewczyny będą musiały zrobić, by wybrać się na randkę z Maxem, to umieściłam tutaj te maty do jogi i ta, która najdłużej utrzyma pozycję, no to będzie zwyciężczynią <laughs> logicznej i wybierze się na randkę z Maxem. A pani Ewa Chodakowska, zaraz jej gdzieś tutaj postawię tron i ona będzie nadzorowała. <laughs> Naprawdę nie mogę wyjść z podziwu. Wygląda rewelacyjnie, normalnie jak prawdziwa.
Zapraszamy do środka, nasz gościu specjalny. E, odnośnie tych ostatnich ścinek, e, tych takich frizów, które trwały nawet po kilka sekund, e, pisaliście w komentarzach, że to jest wina ilości modów, które umieściłam w
Binkapa Baru.
Clafete Brenatu.
grze. E, muszę was zmartwić, niestety nie.
Or B.
Pierwszą rzeczą, jaką w ogóle zawsze robię, jeżeli mam problem z Simsami,
Babe.
Handoli Usanet.
to usuwam wszystkie, wszystkie mody, jakie tylko mam i te frizy pozostawały, pomimo tego, że pozbywałam się modów.
Yafana. Befite Shamagra. Grinoy Foibi. Ooh.
O, proszę.
Ubnate Unga.
Tylko wiesz, proszę nam tutaj nie zarywać Maxia, dlatego
Ah.
Flash.
że Maxiu nie jest dla ciebie.
Emiudo.
Uh-huh.
Jest godzina siedemnasta.
Shibini. Woom Shaima.
Okej. Myślę, że dzisiaj jeszcze nie przeprowadzimy tego konkursu.
Sensibi Kiniku. Warsa Githara. Baribi.
Śnieżka została już wyprowadzona <laughs> do rodziców Maxa.
Delphe Rihana.
Aha, i też pisaliście w komentarzach, żebym na ten czas tych wszystkich eliminacji i pobytu księżniczek w pałacu, żebym wyłączyła starzenie się simów, ponieważ nie będą mieli okazji, by później przejść razem życie, jeżeli zestarzają się zbyt wcześnie i przedwcześnie.
Kiba Yamu. Slurpin' nerd. Well, Tor.
I tak nie usunęłam jeszcze tego moda z pozami.
Play. Tribute.
<laughs> Zabijcie mnie, ale... Um, Dzisiaj nagrywałam bobasy, od razu nagrywam też właśnie księżniczki i próbowałam na szybciaka znaleźć ten mod z pozami, ale nie udało mi się go <laughs> wychwycić, więc, a że nie miałam czasu, więc
Chabe Sturka. Chabe.
Sheshere.
trudno. Będą tak dziwolągowato pozować.
Binkapa Baru.
E, gdzie pani Ewa Chodakowska się wybrała? Do jacuzzi? Nie, obżera się. No i zobaczymy, czy tak zdrowo się odżywiasz. Przecież to jest fasolka po brete. Uuu, będziesz miała gazy, kobieto? Niedobrze, niedobrze.
Forward Kobe.
E, dzisiaj jeszcze nie przeprowadzimy tego konkursu, bo jest już dosyć późno. To jest ten sam dzień, kiedy odpadła
Ah, Nopsa.
Oh.
Śnieżka, więc dajmy dziewczynom troszeczkę odetchnąć.
Sul Sul.
Niech one zapoznają się z panią Ewą Chodakowską.
Essenoi. Flarib Finalibo.
Powiedzmy, że będzie jej tutaj szkoliła.
Handoli Usanet.
Branca Flanoba.
Jedynie w teorii. Tak, walcz, do boju,
Lissarak.
Pavar.
wierzę w ciebie!
Ah, oh, Wavine.
Tina.
Musisz chociaż raz wybrać się na randkę z Maxem, to twoja ostatnia szansa, słyszysz? Więc ze wszystkich księżniczek na randce takiej solowej z Maxem były tylko Śnieżka i Roszpunka.
Blanca Cor Krol. Yabao Bnesha Wepka.
To jest dosyć przykre.
Demsey.
<laughs> Clevite Bors.
Pisaliście też, bym z Maxem i z księżniczkami wybrała się w odwiedziny do rodziców Maxa.
Befite Felka. <laughs> Venu.
Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj to zrobimy, ale to jest dobry pomysł. Myślę, że fajnie będzie wpaść po raz kolejny i zobaczyć, co u nich tam się dzieje. Dina Caliente, chcę przyjść do ciebie na chwilę, zgadzasz się? A komu ty tego es em es-a wysyłasz?
Oh, Yabahorm.
Maxowi? Maxowi. Spadaj! Brzydka jesteś, ja mam tutaj piękne księżniczki. Nie muszę się z Hogatą umawiać na randki.
Co robią pozostałe dziewczyny? Plotkują w tole. Nie no, te pozy!
Abini Shrozi.
O, ja się zabiję.
Miloy.
Snibara Watanini.
Ja się zabiję.
Wixinia.
Jak tak ma wyglądać
Finoy Cho.
Zirkuni Swarba.
przytulanie, to ja wysiadam.
Ah, Bepsin Nikoi.
Max tutaj nawet Elsę nakręca.
<laughs> Yibsy.
No, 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 lala.
Wabita.
Grunt, że pani Ewa tutaj nie przystawia się do Maxa. To by było przykre. Gdyby wpadła mu od razu w oko. Maksiu, wiesz co, ja muszę sprawdzić, jak tam twoje potrzeby. Mógłbyś coś zjeść?
Snibara Watanini. Lumina Axine.
Ty też fasolkę po bretońsku? No jaki wy przykład dajecie, no? Chcecie, by Ewa dostała zawału? Zajrzy do lodówki, a tam same niezdrowe żarcie. Aha, i zerkniemy sobie jeszcze... Muzyczka z Sims jeden leci w tle. Zobaczymy, jak tam dziewczyny stoją z, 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 z tymi swoimi umiejętnościami fizycznymi, znaczy sprawnością fizyczną. Więc tak, Elsa ma drugi, prawie trzeci poziom. Arielcia, jak tam u ciebie? Drugi poziom, troszeczkę niżej od Elsy. Bella, drugi poziom, jeszcze niżej od dziewczyn, wszystkich dwóch pozostałych. A Roszpuncia? Trzeci, prawie czwarty. Uuu, chociaż, chociaż może to nie będzie miało znaczenia, bo to się liczy wewnętrzna harmonia, prawda? Tak. Więc sprawność fizyczna nie ma tutaj nic do rzeczy. Pierwszy poziom, pierwszy poziom. Arielcia też pierwszy poziom i Elsa. Masz wewnętrzną harmonię czy nie? <gasps> Elsa w ogóle nie ma. Jest w najgorszej sytuacji. Chociaż pozostałe dziewczyny wcale nie są w lepszej. No i mam nadzieję, że chociaż raz będzie miała możliwość wybrania się z Maxem na randkę albo Ariel, albo Bella, więc ja będę trzymała kciuki za te dziewczyny. Eee, I za Elsę, Boże, bo przecież Śnieżki już nie ma. One trzy nie miały szansy, by wybrać się z Maxem na randkę. I wiem, powtarzam się <laughs> i bredzę od rzeczy, tak jak było to w odcinku z Bobasami, ale nagrywam to bardzo późno, jestem mega, mega zmęczona. Sama nie wiem, co gadam. No i nie robiłam od ostatniego nagrywania zupełnie nic, już nic nie grzebałam w grze i spójrzcie, nie mam żadnych frizów. O co chodzi z tą grą? Czy ktoś mi jest w stanie to wytłumaczyć? Pojawiają się jakieś tam niewielkie ścinki przez moment, ale jakichś większych problemów z grą nie mam, więc to jest, nie wiem, dla mnie to jest jakiś ewenement. Ale cieszę się, naprawdę cieszę się, że w końcu normalnie mogę grać.
Giba. Oh, Moosh Bepso.
E, Max? Max? Co ty byś chciał?
Tabidi Flange.
Zagrać w piłkarzyki?
A Plon de Bluma.
Co ty robisz? Co ty robisz? Przeciągnij się. Już i tak nie imponuj swoimi bicepsami i tricepsami i w ogóle.
Ariba.
<laughs> Piernął jej w twarz!
Boże, gdzie twoja kultura? Ale widzę, że posmakowała jej ta fasolka po bretońsku, będzie jej pilnować całą noc. Gdzie ty, kobieto, będziesz spała? Nie wiem, jesteś w gościach, a traktujemy cię tak okropnie. Uuu, idzie ćwiczyć. A pokaż mi, jakie ty masz umiejętności. Co? Nie masz żadnych umiejętności związanych ze sportem? Uuu, to nie jest z ciebie zbyt dobry przykład. Nie dajesz nam zbyt dobrego przykładu. Trudno, okej. Max, wyskakuj z tych obleśnych okularów. Co ty robisz? Wpłynąłeś w kamienie. Dwudziesta druga się zbliża, to jeszcze za wcześnie, by wysłać go spać. Co porobia Różpuncia? Co ty tam pijesz? Herbatkę? Kawę? Herbatkę. Bella, a ty co wyczyniasz? <laughs> Jakie tańce! Spójrz, pani Ewa, jak tutaj się popisuje. Bierz z niej przykład. Ćwicz, kobieto, ćwicz! By znowu cię położą dziewczyny. <laughs> Arielka woli tutaj w samotności się pogimnastykować. Tak, ruszaj tymi bioderkami. Sexy lady. Sexy szmeksy. <laughs> Co robi Elsia? Przyszła jeść znowu fasolkę. Wlazłaś w żywopłot. Obejdą cię kleszcze. O, moja pyzia. Pyzia myzia. Dziewczyny. Kurczę, Arielka jest wyspana. Znowu nie będzie spała w nocy. A jak przyjdzie czas do konkurencji, stanąć w szranki, to będzie padnięta. Ja tu czuję po kościach. Co robisz? Oj, dziewczyny. Na pewno nie zaimponowałyście pani Ewie. W nocy objadanie się przed snem. Wiecie co? Wiecie co? Max, ubierz się! Przestań pokazywać swoje bicepsy. No sam nie wie, co robi. No, włącza telewizor, później go wyłącza. <laughs> Przysięgam, ja go tak nie ubierałam. Ja mu nie wybierałam takiego stroju kąpielowego. Przysięgam, te japonki, te okulary i te kolczyki damskie. Nie, przysięgam, będę musiała to zmienić. Te dynie jeszcze tu stoją. Fajnie. <laughs> Można to rozwalić? Można roztrzaskać.
Mm.
<gasps> What the f...
Uche Shu.
Czy wy to widzieliście? On się lizał z roszponką. Przecież jeszcze nie było pierwszego pocałunku, ty sam z, nie, z własnej nieprzymuszonej woli.
Ha! Raven.
Nie, no matka mnie zabije. A, a może jednak nie, przecież wcale nie musi się dowiedzieć, tak? O matko! Przecież to ją zabije! Ludzie, jak to codzie je! Boże, Boże, jak ja się stoczyłam! Ja zaraz zwariuję!
What? Poszli w krzaczory. Za pałac, żeby nikt tego nie widział. A te się przytulają, ale tak naprawdę pozują.
Smishy. <laughs> Brugi.
Co wy robicie? Przestańcie, dziewczyny.
Mimlek?
To Max z roszponką się obmacują po krzakach, a wy tutaj, nie wiem, uprawiacie przyjaźń jakąś lesbijską.
Yarba Zarde.
No co wy robicie? Max, ty, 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 cwaniaku, ty. Jestem w szoku, naprawdę. Nie wiedziałam, że Simowie mogą sa- No znowu do niej idzie. Przestań, zboczeńco. To ja chciałam poczekać na pierwszy pocałunek, no.
Tanaza, but no bay.
Jak mogłeś? Ty gadzino, ty. Przebierz się, bo nie mogę na ciebie patrzeć. Rozbierz się do naga. <laughs> Korci mnie, by to wypróbować. Ciekawe, czy dostanie zawału wtedy roszpuncia. Coś na luzie. Błagam cię. I przestań latać za roszpunką.
Tenib Zarzo.
My goodness! Odczuwa chęć do flirtów. Ale nie pojawił się...
Zipzen.
Nie pojawiło się nic, co jest związane z pierwszym pocałunkiem. To jest dosyć dziwne. Myślałam, że jak... Że najpierw gracz musi sam zadecydować o pierwszym pocałunku i tak dalej, by Simowie później sami to robili. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim, że Simowie sami inicjują to po raz pierwszy. Naprawdę. To jest dla mnie dziwne. To było <laughs> silniejsze od niego. Ta chuć normalnie. No z kim ty teraz idziesz? <gasps> Jak ją pocałujesz, to chyba dostanę zawału.
Snoop Yafa. Quarbo Bay.
Marzy mu się domek dla lalek.
Yabba Warp.
Okej, okej.
Volushoka Benishe.
Chcę komuś w prezencie dać żabę.
Tasu. Risto Schmools. Sabor. Flirtin Wanu.
Albo tłumaczę jej, słuchaj, ja jestem takim księciem zaklętym w żabę.
Huh? <laughs>
Pocałujesz mnie? I będę jeszcze lepszy niż jestem. Co ty na to? Spadaj, wolę zjeść hot doga. <laughs> Arielcia też chciała wypróbować tę metodę, zawołać księcia w krzaki. Nie wyszło. O, tak mi przykro. Tak mi przykro. <gasps> W pół do pierwszej. Spać. To nie jest twoje łóżko. Koleś. To nie jest twoje łóżko. A gdzie jest Ewa? Gdzie pani Ewa? Wlazła Maxowi do wyraty. Jaszczurko przebiegła, wynoś się. <laughs> Ja nie mogę, no co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Wiedziała, komu wepchać się do łóżka. Ten odcinek będzie zboczony. Trzeba będzie go ocenzurować.
A, nie, ja wymiękam z tymi simami. Która dziewczyna jest mądra, poszła spać? Elsa, brawo. Max, komu się władowałeś do wyra? To było łóżko. To jest łóżko Arielki. Wypad! Nie ma Śnieżki, więc jak chcesz, to możesz spać obok tu. Ariel, wybacz. Książę jest niewychowany.
Shubi.
Co ty robisz, chłopie? Co ty... Ariel, możesz wstać? Jestem zmęczony. Pani Chodakowska próbowała mnie molestować, więc musiałem uciekać. Muszę skorzystać z twojej sypialni. Nie pogniewasz się? <laughs> Śni o pająkach. Kolorowych snów. Nie no! Jak mogłaś władować się do wyra? W sumie rób co chcesz. Dobrze, kochani, to ja robię krótkie cięcia. Niech oni się tutaj wyśpią, robią co chcą. Ja do was powrócę tuż przed samym konkursem. No i zobaczymy, co się wydarzy. Do usłyszonka za momencik. Śnieżka dzwoni do Maxa, a raczej wysłała mu es em es a. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Może umówimy się na randkę i zjemy śniadanie w miejscu o nazwie Lama. Oj, Śnieżka dalej próbuje <laughs> ugrać sobie Maxa. Przykro mi nic z tego. Boże, ubrał się w zbroję. Jesteś nienormalny. Jesteś normalnie niemor... Nie, co ty? Żadnego grillowania, jełopo. Chodź tutaj.
Sababia Vor.
Oh, cool. Beppa.
Zaffel.
Mm, może sam podasz jakieś śniadanie.
Nurbana Kabul.
Sałatkę owocową? Niech będą jajka na toście, tylko nie spal kuchni, dobrze? Pani Ewa się już wyspała. Była zniesmaczona tym syfem naszym w kuchni, bo jej talerz pod nosem śmierdział. Coś tam wszamała, nawet nie wiem co wszamała. Gdzie jest nasza pomoc domowa? Już godzina dziesiąta. Nikt się nami nie zajmuje. Absolutnie nikt. I tak jak przypuszczałam, Ariel była jedyną simką, która w ogóle, w ogóle tej nocy nie spała. Także życzę powodzenia. O dwunastej zaczniemy nasz konkurs,
Ah.
nasze zawody w jodze. Bella, co się tak szczerzysz? Idź skorzystaj z toalety. Wszystkie dziewczyny poza Arielką mądre, wyspały się, ogarnęły. Dlaczego Elsa jest taka umięśniona? Nie mam pojęcia. No, możesz zapytać o ostatnie wskazówki panią Ewę Chodakowską. Może coś ci w tym pomoże? Kto wie? No, przyszła nasza pomoc domowa. Przydałoby się też za... O, po raz kolejny tym razem Roszpunka przejęła inicjatywę. Co wy tu tworzycie? Ariel, jesteś zazdrosna? Widziałaś to?
Głębokie więzy. Wzmacnianie związków z innymi to powód do zadowolenia. Ja z pewnością. Maxi Roszpunka coś tutaj dzisiaj? No, no, no. No, no, no. Niezłe rzeczy się tutaj dzieją. Już jedenasta. Jeszcze troszeczkę i zaczynamy. Zapomniałam umieścić... Kurde, zapomniałam umieścić jakieś krzesło albo fotel dla pani Ewy Chodakowskiej. Będzie nasze jury. A, to za momencik chyba zrobię. Zapomniałam na śmierć. Chociaż pewnie i tak nie będzie chciała siedzieć. Ale jak wyłączę... Właśnie nie, nie mogę wyłączyć tego wolnej woli, bo musi być fair play. Jeżeli jakaś księżniczka zrezygnuje, to musi to być jej wybór, nieprzymuszony. Max, wyskakuj z tej zbroi! Komu ty chcesz zaimponować? Hmm. Może to tym razem? I nie wybieraj już takich dziwnych strojów, proszę cię. No już prawie dwunasta. Prawie, prawie dwunasta. Więc... Okej, na razie zapauzuję. Ja ich tutaj ustawię i za momencik wracam. No więc dziewczyny są już zwarte i gotowe, przygotowane do kolejnej konkurencji. Pani Ewa Chodakowska zajęła już honorowe miejsce, ma nawet owoce, jeżeli zgłodnieje, będzie jej przygrywać muzyka, siedzi pod parasolem, słoneczko jej nie spiecze i będzie oceniała nasze dziewczyny. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. To co, ruszamy z tym koksem. Yy, Roszpunka, <clears throat> ćwicz jogę. Bella, ćwicz jogę. Ariel, ty też. I Elsa, nie, nie, nie. Elsa i ty. I ta, która najdłużej będzie ćwiczyła i się nie podda, nie odda walkowerem tej konkurencji, ta zwycięży i wybierze się na randkę z Maxem, no więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Dziewczyny, ruszajcie do boju! Elsa jest lekko w tyle. Roszpunka odwróciła się w ogóle do pani Chodakowskiej tyłkiem. Zdobyta umiejętność. Bomba, bomba. Nie, musi, nie musicie się spieszyć, dziewczyny. Ta, która będzie robiła to najdłużej, ta zwycięży.
<laughs> Gosposia lata tutaj z jakimiś szklankami. A te się relaksują. Bella. <laughs> Jestem ciekawa. Która będzie ćwiczyła najdłużej? Uuu, Elsa jest skupiona. Lepsza postura. Ćwiczenie czyni mistrza. Będzie to miało jakieś znaczenie, czy nie? No pani Chodakowska już się gdzieś zmyła. Strasznie się przemęczyła, musiała wziąć prysznic. Max ogląda telewizję. Tu muszę patrzeć na dziewczyny. <laughs> Ta konkurencja jest normalnie dziwna. Bardzo dziwna. No, dziewczyny, nie poddawać się. Ćwiczyć, ćwiczyć. <laughs> Ariel. Jak się wypina w tych majtoskach. Bella i Roszpunka tutaj pełna synchronizacja. Fajnie to wygląda. Uuu, Bella chyba zdobędzie jako pierwsza kolejną umiejętność wewnętrznej harmonii. Co, bolą kości? Ariel jest strasznie wkurzona, ale jeszcze się nie poddała. <laughs> Roszpunka śmierdzi. No dajecie dziewczyny, dajecie. Która wymięknie? Troszkę przyspieszę, bo one to będą robiły w nieskończoność. Bella ma drugi poziom wewnętrznej harmonii, ale jeszcze się nie poddała. No co tak stoicie jak kołki? Ćwiczyć! <laughs> Zaczynają już powoli wszystkie śmierdzieć. Która będzie najbardziej wytrzymała? Żadna się nie poddaje. Będą to chyba robiły przez cały dzień. Roszpunka! Okej, Roszpunka oddała walkowerem. Za bardzo się pobrudziła. Nie dała rady.
No i ekstra! Nie to, że nie lubię roszpunki, ale wydaje mi się, że fajnie będzie, jeżeli to któraś z tych trzech dziewczyn zwycięży, bo jeszcze żadna nie mogła wybrać się z Maxem na randkę. <laughs> Wszystkie już śmierdzą, ale Ariel jest w najgorszej pozycji, więc wydaje mi się, że teraz ona się podda i wszystko będzie zależało od Elsy i Belli. Tak, Ariel już ma dość.
Oh, Ninib Quarb.
Zbytnio się przepociła. No to papa, przykro mi bardzo. I teraz pytanie, Bella czy Elsa? Wydaje mi się, że chyba Bella, ale mogę się mylić. Nie, chyba Elsa jednak. Jest w dużo gorszym stanie.
Oh, Yano Green.
Tak. Uwaga, uwaga, która? Elsa. Jednak Elsa jako pierwsza, chociaż Bella też się poddała praktycznie tuż za nią, ale musi być fair, więc pierwsza odbiegła Elsa. No to mamy zwyciężczynię. Na solową randkę z Maxem wybierze się Bella. No i bomba! W końcu jakaś inna dziewczyna, jak tylko roszpunka. <laughs> Chociaż kocham roszpuncia. Wszystkie je kocham. Max, a ty co robiłeś? Lenisz się jak zwykle. Uuu, okej, spa, będziesz się odprężał. Ale tak sam? Roszpunka. A gdzie jest pani Chodakowska? Tańcuje. No i fajnie. Dobrze, kochani, nie przeciągając, pożegnajmy się wszyscy z panią Ewą Chodakowską. Dziękujemy za przybycie, za ocenianie dziewczyn, chociaż wcześniej się zmyłaś, ale trudno. No i ja dziękuję wam za uwagę i do usłyszonka następnym razem w kolejnym odcinku Księcia do Wzięcia. Pa, pa!